Proszę Państwa, minęły 2 lata, przepraszam, minął rok przygotowań, to już przesadziłam trochę, rok przygotowań, rok pracy nad tą konferencją. Obradowaliśmy niecałe 2 dni. Jeżeli Państwo, autorzy referatów, komentatorzy, prowadzący i przede wszystkim nasi słuchacze i nasi uczestnicy tej konferencji uznają to wydarzenie za interesujące i uznają, że warto było do nas dołączyć, no to ten rok pracy uznamy za dobrze spędzony czas na takiej pracy w większości społecznej. Po tej dyskusji dzisiejszej, także po wczorajszej, mogłabym podsumować tak, że za 2 lata, kiedy planujemy kolejną konferencję, będziemy o czym mieli mówić, dlatego że wiele pytań jest otwartych. Na pewno będzie aktualna sprawa polityki monetarnej, czym ma się zajmować bank centralny, jak wychodzić z tego ogromnego poluzowania, który był usprawiedliwiany przez 2 kryzysy, teraz pandemiczny, a wcześniej ten globalny finansowy. Także to na pewno będzie temat, który będzie za 2 lata aktualny. Na pewno będziemy mogli się zajmować sprawami instytucjonalnymi. Teraz wiele instytucji jest w kryzysie i warto będzie porozmawiać, co z tymi instytucjami, jak je ukształtować, czy je zmienić i jak je wzmocnić, żeby spełniały swoją rolę. Wydaje mi się, że na pewno będzie aktualny temat i to powinno się pojawić w badaniach, co z gospodarką po pandemii. Wzrost gospodarczy, rynek pracy, jaka praca, kwalifikacje. Na pewno będzie aktualny też drugi z tematów, który dzisiaj pojawił się w pierwszej sesji, a mianowicie bieda, dochody. Także myślę, że my ekonomiści w takich zwłaszcza trudnych czasach jak teraz mamy się czym zajmować i mam nadzieję też, że i nam, i naszym partnerom nie zabraknie zapału i że dotrzymamy słowa i spotkamy się za 2 lata. Jedno jest pewne, że spotkamy się w Rzeszowie. Drugie jest pewne, że to będzie konferencja taka mieszana, to znaczy część osób będzie na miejscu stacjonarnie, ale na pewno wykorzystamy te nasze doświadczenia i będziemy chcieli mieć też, zaprosić Państwa do tych, co nie będą mogli przyjechać do Rzeszowa, do uczestnictwa zdalnego. Na pewno też poświęcimy więcej czasu i zaczniemy wcześniej, żeby dotrzeć do wszystkich ośrodków badawczych, ekonomicznych, które są w Polsce, po to, żeby no, zachęcić większą ilość autorów do przedstawienia wyników swoich badań i w związku z tym będzie, miejmy nadzieję, coś, co my ekonomiści bardzo lubimy, zwłaszcza ekonomiści liberalni, będzie większa konkurencja i będzie w czym wybierać, no co będzie tylko z korzyścią dla jakości naszej dyskusji na tym seminarium. Ja za chwilę oddam głos doktorowi Janeckiemu, który był takim właściwie główną osobą, najważniejsze funkcje pełnił, jeżeli chodzi o przygotowanie i publikacji, i też samej konferencji. Był sekretarzem, miał być sekretarzem Rady Programowej, ale de facto jest też sekretarzem czy główną osobą organizującą to spotkanie, więc poproszę Jarka, żeby jakoś spróbował podsumować, choć nie wiem, czy to jest takie proste, bo mieliśmy bardzo dużo tematów i właściwie mnóstwo takich kwestii, które dopiero stoją, prawda, przed nami i wymagają dalszych badań. Ja tymczasem chciałabym swoje wystąpienie zakończyć tym, że no, po prostu jako jedna z osób, które pracowały przy tym przedsięwzięciu, chciałam bardzo serdecznie podziękować i teraz po kolei. Chciałam podziękować wszystkim autorom referatów. Chciałam podziękować bardzo komentatorom. Myślę, że dobrze, żeśmy wpadli na ten pomysł i nasze zaproszenie przyjęli i pan profesor Czekaj, i doktor Łaszek. I dzięki temu mieliśmy, no była dyskusja, tak? Dlatego, że jednak te zgłoszenia wypowiedzi czy pytań w czacie mają swoje silne ograniczenie, czego żeśmy sami tutaj doświadczyli. Także na pewno będziemy chcieli zachować tą zasadę, że będą komentatorzy. I bardzo Państwu dziękujemy za bardzo solidne przygotowanie się i bardzo ciekawe i oceny złożonych tekstów i komentarze. Teraz no, chciałam oczywiście wszystkim uczestnikom podziękować, że do nas dołączyli i zadawali pytania i mam nadzieję, że będą też sięgali do filmików, które dzięki firmie prowadzącej, której też dziękuję, panom z Living Media, wkrótce będziemy zawieszać wszystkie te wystąpienia na naszych kanałach. Panom dziękuję za bardzo miłą współpracę, za jakość, za łatwość komunikacji, terminowość. Bardzo nam było miło. Teraz tak, oczywiście chciałabym podziękować naszym partnerom, to znaczy Uniwersytetowi Gdańskiemu, w szczególności pani dziekan Wydziału Ekonomicznego, pani profesor Monice Bąk, którą państwo wczoraj mieli okazję, ci co jeszcze jej nie znali, poznać. Z Uniwersytetu także dziękujemy panu profesorowi Henrykowi Ćwiklińskiemu, który był współredaktorem tej publikacji, którą już wielokrotnie żeśmy się chwalili.
I także panu doktorowi Grzegorzowi Szczodrowskiemu, naszemu członkowi, który nam pomagał w dotarciu do potencjalnych zainteresowanych udziałem. Dziękuję drugiej szkole, drugiemu ośrodkowi akademickiemu, Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania. W szczególności dziękuję pani prorektor do spraw naukowych, pani profesor Agacie Jurkowskiej-Gomułce, z którą była bardzo szybka komunikacja, szybkie decyzje, także współpraca była naprawdę taka wzorowa. Także pani Monice Ślepeckiej z tejże szkoły, z którą żeśmy załatwili wszystkie takie sprawy bieżące. Podziękowania należy się wydawnictwu Uniwersytetu Gdańskiego. Na ręce pani dyrektor Joanny Kamień składam serdeczne podziękowania dla redaktora książki, pana Jerzego Toczka, który w naszym przekonaniu, osób, które uczestniczyły w produkcji tej książki, znakomicie wywiązał się z swojej roli. Projekty okładki, kilka projektów, z których jeden żeśmy wynegocjowali, przygotował pan Filip Sendal. No i dziękujemy na końcu pani koordynator, która całym tym procesem się opiekowała, pani Soni Cynkę. Wspomnę jeszcze, że logo konferencji, które Państwo tutaj mają, ale także w tych wszystkich prezentacjach widzieli, przygotowała w konkursie pani Daria Pyziak, studentka w Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania na Wydziale Grafiki. Był konkurs, myśmy uczestniczyli też jako jury i wybieraliśmy ten projekt i chcemy, żeby to logo było już takim logo całej tej serii naszej konferencji, która, jak przypominam, jest poświęcona dorobkowi i pamięci patrona TEP, znakomitego ekonomisty, pana profesora Jana Winieckiego. Chciałam jeszcze podziękować też partnerowi naszemu, który nas wsparł finansowo, Europejskiemu Funduszowi Rozwoju Wsi Polskiej i SGH, które tą piękną salę oddało nam na studio. No i na koniec moje koleżanki i koledzy z TEP-u. Serdeczne podziękowania dla pani profesor Elżbiety Adamowicz, która była cały czas, czuwała nad jakością, nad referatami tak, i cały czas też pracowała przy samej konferencji, zawsze służyła radą i była często arbitrem, jak mieliśmy jakieś wątpliwości. Wspomniałam już wielokrotnie doktora Janeckiego. Jarku, bardzo ci dziękujemy. Także muszę wymienić, robię to z wielką przyjemnością, moich kolegów, których Państwo tu szerzej nie znacie, ale którzy znakomitą pracę wykonywali. Rafał Rudzki, który jest w Radzie TEP, on się zajmuje komunikacją i bardzo cały czas szykował materiały na konferencję, wypuszczał je w świat, używał tych wszystkich nowoczesnych mediów. Pani Ilona Kondrat, nasza graficzka i też osoba taka komputerowa, także też mieli wielkie wsparcie. Tutaj panowie z firmy producenckiej mieli z nią duży kontakt, bo wysyłała te różne grafiki i tak dalej, i tak dalej. Chciałabym serdecznie podziękować pani Joannie Kośmider, która się w TEP zajmuje sprawami formalno-finansowymi, więc ona będzie rozliczała wszystko. I na koniec pani Grażynie Kraśniewskiej, która jest asystentką Rady TEP i no też takie drobne, niezbędne rzeczy wykonywała i robiła to niebywale sprawnie. Proszę Państwa, bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Państwo spędzili dobrze ten czas z nami i teraz oddaję jeszcze głos doktorowi Janeckiemu.
No, po takiej serii podziękowań to już mało mi zostało do powiedzenia, ale coś jeszcze może da się wymyśleć. To może ja ze swojej strony pani Ewie Balcerowicz chciałem podziękować za to, że jednak udało się przeprowadzić konferencję, która, mam nadzieję, będzie pierwszą z cyklu i przez wiele, wiele, wiele lat będziemy nie tylko wirtualnie mieli okazję spotykać się. Wydaje mi się, że osiągnęliśmy założony cel, mianowicie przekazaliśmy nieco teorii, również informacji bieżących, jak i pewnych pomysłów, co może wydarzyć się w przyszłości. Takim głównym celem była oczywiście promocja myśli i dorobku profesora Winieckiego. Publikacja powstała, ale chciałem tutaj Państwu powiedzieć jeszcze, że sama bibliografia profesora to jest w zasadzie niekończąca się skarbnica wiedzy, ponieważ w naszej książce udało nam się zebrać około 280 pozycji naukowych, których autorem lub współautorem był profesor Winiecki. Tutaj są pominięte felietony do gazet, które pan profesor pisał, czyli jeszcze wiele, wiele innych publikacji jest i prawdopodobnie na kolejnej konferencji ta bibliografia ulegnie poszerzeniu, a takim sądzę, że takim realnym, dodatkowym efektem będzie to, że na przykład na Wikipedii będzie już nieco więcej, nie kilkanaście, ale co najmniej kilkadziesiąt pozycji, które profesor Winiecki stworzył. Bardzo cieszę się, że wziął udział w konferencji tylu ekonomistów i cóż, wydaje mi się, że ta podstawowa informacja, rzecz, która wypływa z tej konferencji, to jest sprawa związana z informacją i wiedzą ekonomiczną. Profesor Winiecki bardzo przykładał się do tego, żeby szerzyć właśnie teorię i praktykę ekonomii. I tutaj ta prostota przekazu informacji i wiedzy ekonomicznej zawsze gdzieś towarzyszyła profesorowi Winieckiemu. Mieliśmy zresztą o tym trochę powiedziane przez Jacka Fedorowicza w pierwszym dniu konferencji. Dobrze, że pojawiły się elementy związane z mikro i makroekonomią, ponieważ nie możemy dzielić jednak tych spraw na aspekty mikroekonomiczne dotyczące przedsiębiorstw, jak i tych problemów, które są z perspektywy państwa, zarządzania przez czy to banki centralne, czy rząd. Oni też podejmują decyzje, więc z tego punktu widzenia dobrze, że takie tematy znalazły miejsce. Tym bardziej, że potrzeba zarówno inwestycji z punktu widzenia na przykład makroekonomicznej, jak i z punktu widzenia normalnego przedsiębiorstwa, to też jest jakaś sprawa, która jest bardzo, bardzo istotna. Elementy związane z polityką pieniężną oczywiście też są ważne i one zawsze towarzyszyły profesorowi Winieckiemu i mam nadzieję, że tak jak już pani Ewa Balcerowicz powiedziała, te tematy na pewno będą towarzyszyły nam na kolejnych konferencjach. Dla tych niecierpliwych, którzy chcieliby już mieć wcześniej jakieś informacje, czy też brać udział w spotkaniach, czy też kłócić się, spierać na tematy ekonomiczne, zachęcam do udziału w naszych seminariach, ponieważ w tym okresie do kolejnej konferencji, a ona prawdopodobnie odbędzie się nie nawet nie za 2 lata, ale nawet prawdopodobnie za 1,5 roku, tak? Do tego czasu będziemy organizować wiele seminariów pod szyldem TEP-u. Zachęcam do udziału w tych seminariach, no i oczywiście do konferencji, ponieważ ta konferencja jest wyjątkowa pod wieloma względami, a chciałbym podkreślić przynajmniej ten jeden najważniejszy. Jest ona ogólnodostępna i bezpłatna, co bardzo rzadko się zdarza w sytuacji, kiedy jest organizowana konferencja o charakterze stricte naukowym. Konferencje naukowe tutaj wiążą się, uczestnictwo w takich konferencjach z opłatami. W naszym przypadku robimy wszystko, żeby te konferencje były ogólnodostępne. Bardzo cieszę się, że jeszcze raz, że ta konferencja się odbyła. Dziękuję jeszcze raz wszystkim uczestnikom. Możemy uznać, że pierwsza konferencja w 2020 roku została zakończona. Dziękuję bardzo.